Studio David Production, przez wielu kochane, a przez mały jakiś tam procent nienawidzone. Ale fakty są takie, że jest to ekipa odpowiedzialna za naprawdę szalone pomysły i to trzeba im oddać. Bo jak inaczej wytłumaczyć, że jacyś szaleńcy porywają się na adaptację takich kosmicznych dzieł jak Tataku Shisho, będące podkręconym fantasy z ludźmi zmieniającymi się w książki, żeby obok tego wziąć na siebie adaptowanie Joseya od Ono Natsume, czyli autorki Ristorante Paradiso na przykład. Choć i tak dla wszystkich i tak najważniejszy jest szczyt możliwości drużyny Davidów, którym jest wzięcie po latach i odrestaurowanie marki JoJo's Bizarre Adventure, którego nikt do tego roku 2012 nie potrafił w jakikolwiek sposób ugryźć. A to wszystko pomijając jeszcze wprawienie w ruch Level E od autora Hunter x Hunter. Tyle dziwactw, a do najlepszego dopiero przechodzimy i jest nim bohaterka dzisiejszej recenzji, czyli seria animowana, która jest adaptacją, a w zasadzie reklamówką light noveli i wyszła na świat w roku 2011, czyli Ben-To. Obecnie coraz częściej mówi się, że da się zrobić anime ze wszystkiego. Gotowanie, proszę bardzo, jest Shokugeki no Souma, rysowanie mang jest Bakuman, albo w ogóle wymyślmy obijanie się przez kobiety piersiami i pośladkami w oficjalnych zawodach. Tutaj prym wiedzie Keijo. A wśród setek tych tematów jest gdzieś kupowanie jedzenia za pół ceny, ale nie byle jakich posiłków, tylko pysznych, sycących i nadających się idealnie na studencką kieszeń zestawów ben-to, które codziennie o określonej godzinie są wystawiane z partii, która się nie sprzedała, za wspomniane pół darmo. Nie jest to też żaden wymysł, bo to najnormalniejsza praktyka w całej Japonii, gdzie sieciówki jednak dbają o to, żeby ponętna iluzja codziennie nowego zestawu przyciągała ludzi. Wracając jednak do świata animowanego, to musicie uwierzyć, że koncept takich ziomeczków, którzy z pełną powagą walczą o te posiłki, może wydawać się nie do końca ciekawy. Zaufajcie mi. Ogląda się to świetnie, jest zabawne i do tego niesamowite. Po kolei jednak wypada przybliżyć wam świat kulinarnego Fight Clubu, a wszystko zaczyna się od Boga, czy inaczej mówiąc sprzedawcy w sklepie, który używa swojej magicznej naklejki z przeceną, którą zmienia zwykłe ben-to w idealny cel dla głodnych studentów. A kiedy udaje się na zaplecze, legalne walki o jedzenie mogą się rozpocząć. Wokół całej tej szopki tworzą się społeczności, klany czy całe organizacje i wszyscy mają określone zasady, które utrzymują cały ten chaos w jakichkolwiek ryzach.
Tym bardziej, że ich brak mógłby doprowadzić do absolutnej anarchii. I w tym świecie poznajemy Sato, chłopaka, który w pierwszych scenach zostaje brutalnie pobity, urywa mu się film i zastanawia się, czy w sumie to jeszcze żyje, czy już nie ma go wśród żywych. To wygląda jak wystarczająca motywacja do wstąpienia do szkolnego klubu walki o jedzenie za pół ceny i rozpoczęcie przygody, która ma pozbawić go konieczności wydawania pieniędzy na instantowe zupki. Ale czy Ben-To można brać poważnie w takim razie? W sumie jest to chyba niemożliwe. Nie ma jednak o co się martwić, bo sama seria też w żadnym miejscu nie próbuje wmówić widzowi, że jest ambitnym dziełem sztuki. Nie mówiąc już o dużych ilościach bardzo zjadliwego fanserwisu, czy protagoniście, który niemal zawsze kończy rozebrany. Poza tym każda zapowiedź następnego odcinka, a właściwie czas, który na nią byłby wykorzystany w każdej innej serii, jest tego idealnym przykładem, kiedy to łamana jest czwarta ściana, a postacie zwracają się bezpośrednio do widza, mówiąc jakieś wielmożne głupoty. Ale ma to swój urok, a przede wszystkim tego luźnego i głupkowatego klimatu Ben-To akurat odmówić nie można. Współgra z tym podział bajki na arki, które są absolutnie losowe i powiedzmy sobie szczerze, są wzięte z czapki i strasznie poskipowane, ale taki już los adaptacji light novel, które są tylko reklamami. Lepiej wypadają jednak postacie, które też ciężko oszacować, czy są sztampowe, bo to jednak seria, gdzie niemal cały cast stanowią niewiasty, a brakuje tutaj stricte tsundere, nie ma żadnej yandere dziewczynki czy kudere dziewczynki, a dostajemy zimną, choć otwartą główną bohaterkę, koleżankę yaoistkę, która pisze fanfiki na temat wydarzeń w serii, otwartą kuzynkę, dla której w sumie seks z kuzynem raczej nie jest jakąś przeszkodą, a ten zestaw uzupełnia poboczna, ale jakże urocza mała istotka, czyli Inoue, koleżanka kuzynki. Wygląda to naprawdę fajnie, kiedy jeszcze weźmiemy pod uwagę, że bajka głosami stoi, a voice aktorzy to absolutny top z Yuki Oi i Emiri Kato, czyli głosami Madoki i Kyubeya, do tego siostry, którym swój głos użyczają Yukari Tamura i Yui Horie, a kończąc na Kayano Ai czy twoim typowym protagoniście, czyli Shimonie Hiro, no samo to mogłoby być już argumentem za tym, że Ben-To udźwiękowieniem stoi, ale byłoby to bardzo nie fair w stosunku do ścieżki dźwiękowej. Tej ścieżki dźwiękowej.
I am afraid of starting to you know. It's time to change yourself. I left the all feelings doing the game now. Empty hands walking me. I gotta turn and on and on and on in my mind, on and on and right.
Tak, to jest przykład utworu, który zazwyczaj leci w trakcie walk, a poza nim w serii jest jeszcze bardzo dużo czasu, żeby umieszczać ciekawe aranżacje. A najlepszym miejscem do tego jest przecież nagłośnienie sklepów, gdzie co rusz leci nowy dżingiel, a te to już miks absolutnie wszystkiego ze wskazaniem na coś koło jazz rocka, który jest przyspieszony elektronicznie, No i tak wygląda ścieżka dźwiękowa Ben-To. Do tego gitarowe solówki, trąbki, randomowe wiolonczele, a to wszystko współgra niemal idealnie ze scenami akcji. Ale jeżeli jesteśmy przy akcji, to nie sposób nie wspomnieć o będącym centralnym punktem serii mordobiciu. I może nie każda walka jest płynnie animowana, może nie każdy cios jest potężny i niesie ze sobą mas satysfakcji, ale trochę już dawno nie było w bajkach tak dobrego klepania się po ryjach bez supermocy i przy użyciu zwyczajnych gołych pięści. Tym bardziej, że reżyseria jest po prostu fenomenalna i każdy pojedynek o to głupie jedzenie za pół ceny jest emocjonujący. A widz, kiedy to ogląda, siedzi na skraju fotela, muzyka pompuje mu do żył adrenalinę i tak w kółko przez 12 odcinków. Mogę wam obiecać, że nie macie prawa się akurat w tym czasie nudzić, a każdy epizod to tylko czekanie na kolejny wymyślny pojedynek. Nawet jeżeli jest dużo cięć, są urwania, braki, to jest robione z taką klasą i dbałością o szczegóły, że nie warto zawracać sobie tym głowę. Na koniec, jak zwykle, zostawiłem sobie opening i ending. Otwarcie to Live for Life od Aimi, który idealnie wpasowuje się w klimat i atmosferę serii. Żeby nie mówić, że samo tempo utworu jest bardzo dobre, to jeszcze tekst o walce o prawo do jedzenia uzupełnia je tak, jak powinien. Jest jeszcze inny opening odcinka czwartego, który przedstawia Shagę, kuzynkę Protaga, i robi to, co powinien, czyli wyjaśnia w te półtorej minuty otwartość dziewczynki i to, jak zapatrzona jest w siebie. Robi to po prostu dobrze, ale nie daje takiej mocy jak klasyczna wejściówka i nie jest niczym szczególnym. Ending z kolei jest super sztampowy, na swój sposób uroczy, ale na dłuższą metę ogląda się go tylko po to, żeby dotrwać do tej pseudo zapowiedzi następnego odcinka. I tak w sumie prezentuje się Ben-To, czyli produkcja, której najbliżej do Dantalian no Shoka z recenzowanych przeze mnie serii, a to dlatego, że w przypadku tych dwóch tytułów najważniejsza jest czysta zabawa, której pomaga zarówno klimat, nastrój, muzyka czy bohaterowie. Wszystko w obu tych pozycjach jest na swoim miejscu, a Ben-To ma jeszcze tę zaletę, że nikt nie traktuje się poważnie i ma tę lekkość, za którą David Production jest kochane przy okazji kolejnych niesamowitych zagrań w przypadku adaptacji JoJo. Ben-To do tego kwintesencja i powinniście dać mu szansę, kiedy na pewno jest już od dłuższego czasu przeceniony, nie będziecie musieli o niego zażarcie walczyć. To byłem ja, Lesiu, dziękuję, dobranoc.
Let's get it! Let's get it! Let's get it! Let's get it! Let's go!
What kind of book is this? Oh, it's just.